Cześć, witamy na kanale ProShop Ekspert Czyszczeniu. Jesteśmy dzisiaj z Asią na targach Expo.
Cześć.
Yy, mamy targi Expo w Podwarszawskim Nadarzynie. Zobaczymy ciekawe technologie, ciekawe maszyny, jakie można zobaczyć na takich targach. Jesteśmy w ostatnim dniu dzisiejszych targów. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Może z kimś porozmawiamy, może coś nowego. No, warto takie miejsce odwiedzać, ponieważ można zdobyć jakieś doświadczenie lub poszerzyć jakieś usługi w swojej firmie. Idziemy zobaczyć do środka. Zaraz mamy Q R kody wygenerowane specjalnie, żeby się dostać tutaj. Zobaczymy, jak jest w środku.
Zapraszamy do obejrzenia.
No właśnie, jesteśmy już w hali tutaj na, na, na targach i znaleźliśmy ciekawe stoisko marki, którą już posiadam, właśnie taki odkurzacz tutaj u nas w firmie ProShop. Jest to odkurzacz Sebo. I tutaj mamy całe stoisko właśnie z takimi odkurzaczami. Tu mamy też właśnie odkurzacze kolumnowe do wykładzin, też odkurzacze zwykłe do użytku domowego, biurowego. Też mamy tutaj fajne modele Felix.
Ten jest ładny?
Ten ładnie, ładnie wygląda, Asi się podoba kolor, jest fajny. Też mamy tutaj tą y, taką jak u nas w firmie właśnie y, tą polerkę wysokoobrotową y, Sebo Felix trzy.
Taką ma spolerkę.
My też taką właśnie posiadamy. O, tu jest ciekawe rozwiązanie pokazane. Y, znana wszystkim w branży prania tapicerki y, oraz wykładzin, szorowarka Sebo Duo w wersji podwójnej, czyli można dwa razy szybciej wcierać Praise Play tapicerkę. O, i tutaj mamy modele, które ja właśnie posiadam, czyli model Sebo Dart, Dart dwa, Dart trzy. Tutaj już, prawda, u nas, u nas nieraz żeśmy na zleceniach pokazywali na wideo, jak działa taki odkurzacz. Zainteresował nas na stoisku tutaj Sebo ciekawe rozwiązanie a propos zapachu w worku. Są takie zapachy tutaj w takiej formie takich kapsułek, które się umieszcza. Tutaj przedstawiciel firmy Sebo będzie nam obok worka, na przykład w odkurzaczu tutaj właśnie taki jak mamy Sebo na przykład Dart dwa bądź Felix, i dzięki temu mamy miły zapach, nie czuć tego takiego zapachu po prostu kurzu domowego u klienta, jak będziemy odkurzali dzięki takim kapsułkom, które można stosować. Tu mamy jakiś właśnie nowy, nowy zapach Pink Rose, który dopiero pojawi się tutaj w ofercie do sprzedaży, więc tutaj właśnie mamy jakby premierę na tych, na tym, na tym tutaj stoisku tych zapachów. Też mamy, wiadomo, tutaj sławne Sebo Duo P, tutaj proszek ten do tak zwane suche wiórki do, do czyszczenia tapicerki meblowej bądź dywanów.
Cała reszta ssawek, końcówek, szczotki. Tu mamy szczotki właśnie do y, Sebo Duo. Y, szczotki miękkie oraz szczotki twarde. Takie czerwone też, kiedy miał, kiedyś miałem właśnie tą szorowarkę Sebo y, Duo i właśnie zamieniłem na, na te szczotki standardowe na szczotki twarde i wcieranie chemii bądź wiórków było bardziej skuteczne na, na bardziej sztywnych dywanach. Następne stoisko, które mamy tutaj e, obok stanowiska od firmy Sebo, mamy stoisko firmy Kleenex. Bardzo tutaj lubimy środki z tej, tej marki, szczególnie te środki W trzy Forte, W trzy Shield. Używamy ich do czyszczenia tutaj fułki, kabin prysznicowych. Bardzo dobrze działają. W ogóle środki Kleenex uważam za bardzo dobre środki. Fajne stoisko, też można podejść i porozmawiać. Jesteśmy na ciekawym stoisku tutaj firmy Lawina Eco. Tutaj firma sprzedaje takie, prezentuje szorowarki do różnych powierzchni. O co ciekawe, są to szorowarki spalinowe, które mogą tutaj doczyszczać różne powierzchnie. Widzimy, jaka ogromna maszyna, która może ma naprawdę, no, niesamowite może mieć efekty czyszczące, podejrzewam. Też widzę tutaj znane mi szorowarki oscylacyjne. Dwie sztuki. Tak. No tak wygląda stoisko. No jesteśmy na kolejnym stoisku. Jesteśmy na stoisku znanej mi marce firmy Castel. Tutaj właśnie często korzystamy u nas w firmie z produktów firmy Castel. Chodzi o pady, o szczotki, ale tutaj pan zaciekawił mnie ciekawym takim urządzeniem. Jest taka szorowarka, która jest y, y, bateryjna, jest akumulatorowa i można nią tutaj szorować różne powierzchnie bez, bez przewodu, tak?
Tak, to jest Castel Mop Mini.
Pan nam za, pan zaprezentuje nam tutaj właśnie.
Bardzo łatwa obsługa, na, że tak powiem, na jedno kopnięcie możemy sobie to otworzyć. Tutaj mamy główny włącznik. O, szczotką, szczotkę ktoś zapomniał wyłączyć. Mamy odkurzacz, mamy szczotkę. Możemy sobie też uruchomić mycie na, na mokro i ten dzięki temu, że jest szczotką jest bardzo elastyczny, można sobie tu sprytnie ósemkować, zawracać, wjeżdżać pod yy, mebelki na przykład.
Zobaczmy jak tam.
Jednocześnie guma ściągająca ładnie nam wszystko to zostało namoczone.
Czyli maszyna jest od razu ze ściąganiem, te, tak?
Tak, tak, tak. Jest, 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 jest guma ściągająca, jest sawa.
Wszystko od razu? A tak, tak. To jest ta mikroszorowarka taka.
Tak i ładnie. Oczywiście trzeba jechać do przodu, żeby ściągała, ale świetnie zawraca w miejscu.
Bardzo sprytna. Bardzo sprytna maszyna.
Można oczywiście ósemkować, bardzo ładnie zawraca. Wstajemy, wyłączamy wodę.
O, to widać, firma Castel ma tutaj, widzę, różne jeszcze roboty też sprzątające.
Szczotka.
Zatrzymaliśmy się na krótką przerwę tutaj, żeby z-, posilić się zapiekanką, bo z wrażenia, wrażenia, z wrażeń żeśmy zgłodnieli właśnie.
Zgłodniliśmy.
No i tutaj się spytam, Asiu, jak ci się podoba właśnie tutaj te całe targi. Pierwszy raz jesteś chyba na takiej...
E, tak, jestem pierwszy raz, ale słuchajcie, naprawdę jest super. E, już niektóre maszyny mi się spodobały i chętnie bym sobie je zaprosiła do mojego własnego domu.
<laughs> Kobiety zawsze potrzebują nowych technologii do sprzątania, <laughs> żeby było im łatwiej. No, witamy na kolejnym stoisku. Jesteśmy tutaj na kół, gdzie mamy sprzęt znany nam z naszego tutaj kanału, z firmy Numatic. Jest też sławny George. Jak wiecie, tutaj mamy wypożyczalnię w firmie ProShop Expert w czyszczeniu, gdzie mam cztery takie maszyny <laughs> do wynajmu. Firma też tutaj y, widzę, że ma sprzęt z renomowanej marki Cleanfix szwajcarskiej. Mamy odkurzacze kolumnowe, mamy też szorowarki różnego rodzaju, szorowa-, szorowarki zbierające, maszyny plecakowe, odkurzacze oraz są też, widzę, urządzenia tutaj takie, e, prawda, obiektowe, typowe do, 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 do utrzymania bieżącej czystości. Tu mamy kolejną jakąś szorowarkę bateryjną, taką ze ściągaczką. No i teraz chyba najnowszy model to jest Henry Quick, a tutaj mamy wersję nieoznaczoną Henry Quick, tylko chyba to jest po prostu Quick.
To jest Quick, dokładnie. Wersja profesjonalna.
Quick, bo jest wersja profesjonalna, a, a, a tam y, widać już w internecie też dużo właśnie informacji na temat tych nowych y, odkurzaczy, które się pojawiły. Konkurencją są dla y, marki takiej jak na przykład y, Dyson. Tutaj mamy ten, tą przewagę, że odkurzacz jest z workowy i tutaj no, nie wydostają się nam jakieś pyły, nie pyły, łatwiejszy jest w wypróżnianiu od, od Dysona.
Dokładnie.
Tutaj teraz właśnie żeśmy przestraszyli, bo ktoś tu się przyszedł z nami przywitać.
F cztery dwadzieścia. Szeroki asortyment, nowoczesne formy oraz wzornictwo.
No i, i tu jeszcze jeden mały przyjaciel. Jest to taki robot podający na przykład w tej chwili ulotki Numatica.
Zapraszamy! Hera Ceramika F cztery dwadzieścia. H G, producent i dystrybutor mebli dla branży HoReCa, zaprasza na stoisko numer dwadzieścia
No coś jest, coś jest niezadowolony. Coś jest niezadowolony.
Może za mało wziąłeś ulotek?
pięć K M F trzy.
Może za mało ulotek żeśmy wzięli.
Zapraszamy do Hert na pokazy formowania metodą inkrustacji na
Nie, dziękuję.
O, ale już się cieszy.
maszynie K M R i ciepłej żywności w kociołkach robotów Form oraz w piecach konwekcyjno-parowych Stoisko.
O, już zmienił wyraz twarzy na bardziej uśmiechnięty. Idziemy zwiedzać dalej. No, jesteśmy na kolejnym stoisku. Tutaj znana też mi firma, ponieważ posiadam dwa urządzenia, Truvox i Hydromix do prania wykładzin. Tutaj jesteśmy na stoisku tej firmy. Zainteresowała mnie maszyna Multiwash Pro trzysta czterdzieści model, tak? To jest na, najnowszy model po liftingu.
Tak. Tak.
Po liftingu.
Polifting.
Mamy tu zbiornik na detergent, tak? Co można robić takim urządzeniem?
Yy, brać wykładziny, yy, płytki, fugi, Schody ruchome. W zasadzie wszystko, wszystko tak.
Takie multifunkcyjne urządzenie.
Wszystko co, co tak.
Enkapsulacja też również takie rzeczy. Też tam rzucił mi okiem, że jest jeszcze model starszy, tak?
Starszy model yy, baterii.
To jest bateryjny, tak? Czyli tutaj ma pewnie tę, tę baterię, baterię ma w tym miejscu, tak?
Baterii.
Tutaj jest model dokładnie. Model bateryjny, tak? A zaprezentuję panu, jak chodzi ta maszyna, tak? Tutaj. O, odkurzane.
Włączamy. I tam zaraz
O, jak pięknie tutaj pracuje. Tu też zbiornik, tak?
Możemy sobie też na zbiornik na, de na detergent.
Na D T.
Tutaj brud.
A, tu się zbrud nam zbiera, tak? Tutaj, o.
Później sobie bierzemy, wylewamy.
Tego wylewamy. O. Bardzo fajne. O, łat-, łatwo będą wcierać, wcierać to.
Regulowany docisk. Czyli regulujemy sobie docisk szczotek.
O.
Jest ta kawa? Tak, potrzebujemy to.
A to jest też szorowarka, to jest odkurzacz kolumnowy.
Nie, to jest odkurzacz kolumnowy.
Ale to jest bateryjny, tak?
Bateryjny.
O, widzicie, tutaj mamy odkurzacz.
Zapraszamy o godzinie piętnastej piętnaście na salę B, gdzie pani Grażyna Uścińska opowie o przyprawach i ziołach gastronomii.
Fajna rzecz, bo jest odkurzacz kolumnowy bateryjny. Nie musimy ciągnąć kabla e, za sobą. I tutaj szorowarkę.
Jak się rozbiera.
O, możemy zobaczyć ten model, tak? Rozumiem, no, tu go otwieramy. I jak
Włączam.
O, ładnie, ładnie pracuje.
Super.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie chodzi. I nie musimy ciągle walczyć z kablem, to jest zaleta.
Dokładnie. No i pozycja, nie? Na stojąco, nie, nie robimy tych ruchów jak w klasycznym odkurzaczu.
Super, ja taki chcę.
No, do, ciąg, ciągnie, do, ciągnie fajnie do przodu, czyli ma siłę jednak do, do, do pracy tutaj, żeby nam zwykłą dziurę przygotować przed praniem. Później użyć tą szorowarkę przecież.
Dokładnie. To dobrze odkurzyć.
O tak, przede wszystkim bardzo ważna część odkurzanie. Dobrze, idziemy do kolejnego stoiska. No, jesteśmy na stoisku tutaj ciekawym. Takie co, mamy robotykę generalnie. O, ciekawy sprzęt, Asia
Dzień dobry!
przywitał się z Asią, Asia jest zadowolona. Tutaj mamy o, robotyczną sprzątaczkę, jak widać, oraz jakieś inne sprzęty. Też tutaj e, widać, że e, firma Agapit tutaj ma w ofercie taką robotykę e, tutaj w branży czyszczenia i sprzątania.
Hej!
O, jeszcze nam się wita z nami. A tu mamy stoisko firmy Kärcher. Mamy tutaj też odkurzacze kolumnowe, odkurzacze piorące. Widzę tutaj wersję
Zapraszamy o godzinie piętnastej piętnaście na salę B, gdzie pani Grażyna Uścińska opowie o przyprawach i ziołach gastronomii.
Putzi dziewięć na jeden W P, wersja bateryjna.
I teraz tutaj już obiektowe urządzenia. Już zbliżamy się do wyjścia z targów Ptak Expo. E, tutaj e, z Clean Expo, dokładnie z Podwarszawskim Nadarzynie. E, no bardzo nam się podobało tutaj wszystko. <laughs> Bardzo dużo ciekawych nowych rozwiązań w branży, w branży, w branży czystości.
Super maszyna, naprawdę, polecam.
Warto takie miejsca zobaczyć, warto odwiedzić, warto e, rozglądać się i może takie właśnie no, poznanie nowych technologii pozwoli rozszerzyć w waszej branży w ogóle nowe usługi, wdrożyć jakieś nowe pomysły. Dlatego zapraszam wszystkich na, na właśnie takie, takie eventy. A Was zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Cześć!